Ej, to pokażę wam, jak wgrać save do Minecrafta. Najpierw ciągamy save'a. Jak ciągniemy, bo ja ciągłem tutaj jest, to wgrywamy go do, piszemy tutaj, tu nie widać na tutaj, ale tu jest taki ten start, o. I tutaj trzeba pisać tak, taka jest kropka, ukośnik, taka krzywa linia i kropka, to jest nad pięciem, takie coś. I piszemy app data. I to jest dalej, to taki nad piątką to jest. I klikamy Enter. Pojawia, o, nie, oj, oj, nie, jeszcze raz, klikamy to, co klikali, mówiłem przed chwilą, nie, normalnie to o, chyba to będzie teraz, nie, nie, to nie to, bo to teraz będzie to, o, to powinno być, o, no, tu, i tukamy, czyli kropka i Minecraft, no, to ja tu mam na początku, nie, to tu wejdę. I teraz szukamy Saves, bo tam musi mieć takie te, no, o, tu było, o, jest. I tu trzeba to, i teraz, i to musimy tutaj to tworzyć, nie? I, oj, oj, oj. I teraz musimy WinRara, nie? Tu przerzucić, o, i się będzie ładować, o, oj, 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 i teraz pomin wezmę i pomin, oj, pomin, no, o, i teraz chodzić będzie i będzie chodziło, no i będzie chodzić i zapraszam do subskrypcji, no i będzie chodziło i do widzenia.